Witajcie kochani. Witajcie. Tak kontynuując temat tego, że jest taka istność, która zamieszkuje to ciało i mówi, ale mówi przez wybranie tych aspektów, które właśnie lubią mówić, widzą w tym jakiś flow, przepływ i tak dalej. Tak jak już mówiłem wcześniej w poprzednim filmiku, nasza osobowość, ten twór, ten awatar, który składa się z różnych myślokształtów powiązanych emocjonalnie i to się uzewnętrznia w ciele fizycznym, w jego zachowaniu, w jego różnego rodzaju tendencjach, nawykach. Kochani, jesteśmy taką paletą, kolorową paletą różnych aspektów. I fajnie w tym naszym zatrzymaniu zobaczyć, zaobserwować, jak bardzo kolorowi jesteśmy. <laughs> Jak bardzo z niektórymi kolorami się identyfikujemy i one nas tak wiążą i prowadzą do różnych przeżyć. Tak naprawdę przeżyć dualnych. Bo każdy aspekt, z którym się identyfikujemy, jest na płaszczyźnie, można powiedzieć, dualnej. Walki dobra ze złem. A świadomość ogarnia, otacza, otula to wszystko. Ale i teraz tak sobie zatrzymując się, można zastanowić się. O, zobaczcie, to jest tak zwane, można powiedzieć, ego. To egotyczna osobowość. Ja nie mówię to w sensie negatywnym. Po prostu takie coś jest. Na przykład, kto się obraża? Kto czuje ból? Kto czuje radość, smutek? Kto czuje spełnienie albo pustkę, brak? To wszystko jest w obrębie tego ciała emocjonalno-mentalnego. <laughs> Tam są różnego rodzaju dziury, tłustości, niedosyty, marzenia niespełnione, które ukształtowały się na przestrzeni wieków dzieciństwa. I zobaczcie, ktokolwiek, cokolwiek gdzieś tam jakoś się wyraża, czy to jest forma przychylna dla innych, czy przyjazna, czy wroga, to tak naprawdę wyraża się przez ten filtr, ten aspekt, który jest dominujący w jego życiu. Przez to, że w swym myśleniu okroszonym emocjami wzmacnia ten aspekt, ten filtr postrzegania rzeczywistości takiej, a nie innej. No więc teraz może być aspekt, ja będę teraz zbawiał ludzi. Teraz będę ich prowadził ku światłu. Teraz będę guru. Albo <laughs> kolejny aspekt. Ja jestem taki, jaki jestem. Wciąż mi brakuje i chcę osiągnąć sukces, więc idę do przodu i moją drogą jest to droga sukcesu, zdobywania gór, pieniędzy. Oczywiście ktoś ma ten aspekt, że teraz będę, nie wiem, rodzicem, będę przyjacielem, będę kochankiem, będę mężem, będę żoną, będę matką, ojcem, będę synem. To jest paleta aspektów, które tak naprawdę są smakiem życia na tej ziemi, które my wybieramy. Czy będę niepełnosprawnym? Ja wiem, to pewne rzeczy, jak pójdziemy dalej, to będą kojarzyć się no tak trochę niefajnie. Jak można takie coś wybierać? To nie jest przyjemne. Ale my to wybieramy. Z poziomu tej istności, która jest o wiele większa, otaczająca, otulająca nas wszystkich w tych różnych aspektach, my to wybieramy. Tylko nie mamy często tego świadomości, że wybieramy taką grę. Kiedy sobie uświadamiamy to, że wybieramy taki aspekt wyrażania się tu na tej ziemi, to nagle coś się dzieje innego, bo ta inna perspektywa sprawia, że my zaczynamy widzieć w tym coś wartościowego, bo jest to wybrane przez nas i ma to jakieś uzasadnienie, jakiś cel, jakąś mądrość, którą my poprzez to doświadczenie zbieramy. I to jest cudne, kochani.
Tak więc, będąc paletą tych różnych aspektów, my wybieramy wyrażanie się poprzez nie. Dobrze się zatrzymać i zobaczyć tą grę. Zobaczyć tą grę aspektów. Zobaczyć to, jak bardzo my bawimy się w niewolnika, w niepamiętającego, a w tego, który jest wolny, pamiętający. I nagle z pewnej perspektywy widzimy, że to jest tylko i wyłącznie gra, w której mamy przywilej uczestniczyć, bawić się. Więc nagle coś się rozluźnia i pozwala nam funkcjonować, patrzeć każdego dnia z takiej lekkości, z takiego przepływu. I wtedy zaczynają być nasze wybory coraz bardziej świadome, pełniejsze, a nie, że nie wiemy, co robimy tutaj. No właśnie to my wybieramy sens, znaczenie tego, co robimy. I wiecie, przychodzi moment, który jest bardzo niewygodny, moment, gdzie tak naprawdę to wszystko nie ma znaczenia, nie ma sensu. To my nadajemy temu sens i znaczenie. Uff, to nie tak. Chcemy oddać swoje życie jakiemuś sensu, jakiemuś znaczeniu, jakiemuś celowi, który jest ponad wszystkim. Spirytualny, zbawienny sens. Okej. Bawmy się dalej w tą grę. Chcę tylko waszą uwagę zwrócić, że może przyjść z tego powodu tego oddania pewien smutek, bo to jest świat tych dualnych, różnych wahadeł. Tak, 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 tak. Jesteśmy blisko Boga i daleko od Boga. I to jest gra aspektów. Kochani, wiele fajnej treści w tym zatrzymaniu, obserwowaniu tego, co się dzieje wokół nas. Najlepszego dla Was. Hej.